Przechodzimy do dzieła. Jak zwykle musiałem oprzeć telefon o kijek, gdyż nie posiadam zbytnio kamerzysty. W sumie nie kamerzysty, tyle co chwilowo kompana. To jeszcze musimy tutaj gdzieś. O, tu mam kolejną do dobicia, proszę Państwa. Jak to powiedział ten na tym filmie na YouTubie komunistyczny majster, jak zjebie się komunę, od razu robota lepiej idzie. Oczywiście, tak sobie tylko powiedziałem, robota wrze. Uhuha, zima wcale nie jest zła. Przywaliło, proszę Państwa, dosłownie chyba w 30 minut tyle śniegu, że mówię, masakra będzie. Ej, chyba braknie mi nawet gwoździ. Teraz przejdziemy. Tutaj wygląda... O, proszę bardzo, mam cię. Jeszcze to musimy dobić. Żeby mi kiedyś wichura nie porwała i bym nie ganiał desek po całym lesie. Gdzie ten gwózdek? Dobra, znajdzie się. Jeszcze mi kurde saperka nawaliła. Dobra, dobra. Mam. Tu będzie problem z dobiciem, gdyż jest to trochę jakby drzewo na drzewo. Trzeba uważać, żeby w palce się nie... A, wiedziałem. Chujowo. Przepraszam za wyrażenie. Ale jestem tego zdania, że jak już budować, to raz a porządnie niż 100 razy, a i jestem tego zdania, żeby najpierw planuj ofensywę, potem atakuj. Czego przykładem może być, jeśli chodzi o historię, no może operacja Market Garden. Montgomery. Kurwa. Chuj jebany. Pierwsza elitarna brygada spadochronowa, ale oczywiście chodzi teraz o brytyjską.
Gdyby nie my, Polacy, czyli Sosabowski, zostałaby kurwa, przepraszam za wyrażenie, ale jak mi się o tym przypomni, to mnie czasami tak bierze. To zostaliby tam rozbici. Nie dość, że ich osłanialiśmy, to jeszcze całą winę oczywiście za nieudaną operację ponosi Sosabowski. Chodzi o plan Montgomery'ego. Kto oglądał O jeden most za daleko, to jest fajnie pokazane, jak Sosabowski podchodzi do mapy i mówi: chciałem się upewnić, po czyjej pan jest stronie. Zlekceważyli niemieckie siły pancerne w postaci 9. i 10. dywizji SS, Frundsberg i Hohenstaufen. Także w ogóle było to silne zwycięstwo III Rzeszy. Po wielu odwrotach to wzmocniło morale żołnierzy. Teraz myślę, żeby to wzmocnić troszeczkę tak poprzekładać. Kurwa, nie ma to jak powiedzieć sobie, idziemy na Berlin, co tam Niemcy wskażą nam drogę i Hitler kaput. A potem, a jak się nie uda, to na Polaków zwalimy. Cały Montgomery. Czytałem książkę pod tytułem Druga wojna światowa autora Antony Beevor, jeśli się mylę, proszę mnie poprawić. Tam autor opisuje Montgomery'ego, że to fakt faktem, że wyparł Rommla z pustyni, ale tam w książce był fajny o nim taka wzmianka, że bardziej znają go z gazet niż z gazet, czyli w sumie, że cywile na ulicach na przykład Londynu, niż jego właśnie w sumie kompanii, no, towarzysze broni, no. A Rommel to w ogóle dostał taką w sumie, wiem, ja to jak zacznę gadać o historii, to już nie przestanę. Rommel w ogóle dostał taką propozycję: albo się ocujesz, albo ciebie i twoją rodzinę, ciebie zabijemy, a twoją rodzinę ześlemy do obozu. Głównie chodziło o to, że Rommel przyjął propozycję bycia nowym kanclerzem Rzeszy. Słynny zamach z walizką. Wszystkich powiesili na sunie od fortepianu.
Hitlerowi tak się zamarzyło. Także dziękuję ślicznie za oglądanie. Przepraszam, że tak nawinąłem temat i troszeczkę przeklinałem, ale ten Montgomery mógł trochę pomyśleć, bo myślę, że jeśli planuje taką wielką ofensywę, w sumie powietrzno-desantową, bo słowo market oznaczało co innego i garden co innego. Także no, zwalenie winy na nas, na Polaków, to było całkowicie niesłuszne. W tym filmie, o ile za daleko ogólnie, jest pokazane, jak w sumie jest fajna scena, gdzie w ogóle Polaków nie gra, polskich żołnierzy nie grają na przykład zagraniczni aktorzy, tylko z tego, co pamiętam, przepraszam, ja mam skrzywioną przegrodę nosową, w ogóle to Polaków gramy my, czyli my, Polacy. Także naprawdę kino warte uwagi. No tak sobie tu oplotę. Ten to średnio się dobił, kurde. O, tak sobie między te drzewka. I dziękuję ślicznie, proszę Państwa. Dziękuję za oglądalność. Szlama. I pozdrawiam leśnych braci. Pozdro.